Cywilizacja to wrażliwy twór, splot okoliczności. W każdej chwili najmniejszy trzepot skrzydeł motyla może go zakłócić. Haran, całe miasto wymazane z mapy. Ci, których tam pozostawiono, nie mieli szans. Najbardziej błyskotliwi ludzie świata wspólnie wynaleźli szczepionkę na wirusa z Haran. Ludzkość nareszcie wygrała z zarazą. Jednak ludzie zawsze chcą więcej. Mimo obietnicy zamknięcia swoich laboratoriów, G R E nadal w tajemnicy badało T H V z myślą o zastosowaniu militarnym. Nie minęło wiele czasu, nim wariant T H V znów wydostał się z laboratorium. Upadek wydarzył się szybciej, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Garstka, która przetrwała, żyje teraz w małych enklawach. Jedynym środkiem komunikacji pomiędzy odległymi ludzkimi osadami są samotnicy wystarczająco odważni lub zdesperowani, by podróżować przez dzikie pustkowia. Nazywamy ich pielgrzymami. Gdzieś na mapie jest miasto, które nadal nie upadło. Miasto odizolowane od reszty świata. Miasto ze szczególnymi zasadami. Teraz jest ostatnim bastionem ludzkości. Szansą dla nas na wyciągnięcie nauki z historii i podjęcie właściwych decyzji. Każdy wybór, jakiego tu dokonasz, wpłynie na przyszłość. Nieodwracalnie.
Halo, halo widzowie, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Dying Light dwa Stay Human. Tak, wreszcie wyczekiwano, długa, długa, długo przeze mnie gra wyczekiwana. Jest Dying Light, dla mnie muzyka troszeczkę za głośna, więc sobie ściszymy. Wreszcie wyczekiwana bardzo długo gra na mnie, czekałem na nią, wy też czekaliście. Więc co, łapkę w górę zostawcie dla tej serii, subika zostawcie dla tej serii. I piszcie komentarze, jak wam się gra podoba, na ile ją oceniacie. A ja dłużej nie przedłużam, zaczynam nową grę.
I wczujemy się w historię. Nie wiem jak z F P S-ami, czy będą się pozmieniać. Zobaczymy w czasie gry. <laughs> Mówię dwa F P S-y, mówię to nieźle. dwa tysiące trzydziesty szósty. piętnaście lat po upadku. Haranu pewnie. Słyszę, że biegnie. O kurde. No jest elegancko. Ale ładnie to jest normalnie.
Uuu, ha, dajesz radę!
Spike. Morda.
Kurde, kiedyś to było fajniejsze!
Ha, kiedyś to byłeś młodszy.
I głupszy.
Najważniejsze, że wciąż jesteś szybki. Powolny pielgrzym to martwy pielgrzym.
Martwy pielgrzym. Tak, wiem, wiem.
Właź na górę, coś ci pokażę.
Dobra, spoko. Więc e, e, no graficzka wygląda zajebiście. E, to już mi się podoba. Mm, no nie jest źle, nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej. To nie jest źle, wcale nie jest źle. Dobra, dobra. Cyk. I cyk, skaczemy jak w jedynce, ale to o wiele lepiej to wygląda. Co ja mam tam doskoczyć? Opa! Dobra, jesteś Aiden. No gdzie iść?
Ja cię kręcę? Ha, silny jesteś.
Ja wiem. Jak mam tam wskoczyć, Aiden? E, ten, tu chyba, dobra. Tu? Oj, coś mi nie wychodzi, widzowie. Teraz rozkmina, jak tam wskoczyć. Jest!
Dzięki.
O!
Dobrze cię widzieć, Spike. Ile to minęło?
Szmat czasu. Ha, ale nie rozklejaj mi się tu.
Jaki, ale jaki stary.
Dokąd idziemy?
Zobaczysz. Niesamowite.
Zobaczymy.
Co takiego?
Ha, większość pielgrzymów nie wytrzymuje dwóch lat, a ty trzymasz się już od ilu?
Język rozmycie obrazu lekkie, ale to nie przeszkadza.
Czterech? Ha, i nadal żyjesz.
Aha!
Tak jak ty.
Wiem, ale ja jestem zajebisty.
A, dobra, myślałem, że się zgliczowałem. <laughs>
Ta. Jasne, jasne.
To nieźle.
Poważnie. Chciałbym mieć tyle energii, co ty. Masz coś w sprawie Jane?
Po Nowym Paryżu ślad się urwał.
Którą szedłeś trasą? Przez Baines czy Gery?
Lecimy.
Baines, ale za dupie. Pięć chałup na krzyż i rozklekotane ogrodzenie. Nikt tam o niej nie słyszał.
Patrz, Aiden, ul pełen miodu. Nie możemy zmarnować takiej okazji, prawda?
No nie możemy.
No ba.
<laughs>
Rozejrzyj się. Kto wie, może rośnie tu też rumianek.
No miód, możemy podejść? F. Mamy miód? Ej, rumianek, rumianek. Jak to wygląda? Mm. Mamy ten zmysł. Jakie tu dźwięki są, słyszycie je? Normalnie dźwięki otoczenia, tak.
Ha, wiesz, jak wygląda rumianek, nie?
Nie, nie wiem, szczerze.
Jeśli chciałeś mnie rozdrażnić, to ci się udało, kolego.
Jest. Jeden. No, zbierzemy te ole. Dobra, coś tu jeszcze widziałem. Gdzie jest ten nasikany rumianek, widzowie? Gdzie jest ten rumianek? Co, mam z nim pogadać? Teraz tak. Dobra, chyba coś mam tu. Dobra, mam.
Hmm, nada się.
Jestem.
Pamiętasz tę zielarkę, którą odprowadziliśmy do wioski?
A, ta, miała takie powiedzonko. E, pamiętaj, rumianek i miód to od losu prawdziwe są dary.
Tak.
Połącz je, a może się dowiesz, czym jest wiek stary.
<laughs> Dobra, widzowie. I. Ty, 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 przedmioty, medykamenty, ty, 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 sraka, raka. Okej. Okay. Dobra. Dobra, dobra. Wytwórz.
Wytworzony.
Chodźmy, już niedaleko.
E, czekajcie widzowie, sekundę more. Dobra, lecimy widzowie dalej za tym spajkiem.
To tutaj, chodźmy.
Dobra. No, przecisnę się. Dobra.
Wow.
Hm, ktoś tu miał kurna chatę.
No, widzowie, miał, miał.
Zamknięte. Spróbuję wejść tędy. Zobacz z drugiej strony. Zabierz co się nawinie.
Jasne.
Dobra. Tu jest coś. C, aby kucnąć. Dobra. Co mogę tu naruchać? Tu nic. Tu mamy. Ale fajnie to wygląda wszystko. Podoba mi się już. Dobra. Od nic nie było.
Nic nie ma.
Tu. Nic nie ma.
Nic tu nie ma.
Mydło podnieś. Mm. Zbadaj. Co to jest? Widzowie. Nic nie powiedział, myślałem, że coś powie. Mogę te drzwi otw- Czekajcie, bo tu jeszcze było coś do przejrzenia. Tu.
Impreza. Do tego czasu G R E całkiem straciło kontrolę nad wirusem.
Aha, takie sprawy. Dobra, dowiedzieliśmy się czegoś. E, mamy tak. Tu mamy skrzynię chyba. Otwórz to. Ale pomieszczenie, widzowie. Jezus!
Co jest?
Szczury, widzowie.
Aiden, wszystko w porządku?
Tak, szczury.
Chyba pora się pożegnać.
Jak to?
Zaczynam się o ciebie martwić, a wiesz, jak to jest. Jeśli zaczynasz się o kogoś martwić, to znak, że czas odejść.
Gdzie ty idziesz? Mam przeszukać dalej to, tak? Żywica. Co tu mamy, widzowie? Dobra, wszystko zebrali. Ten spierdoli przed nami.
Dobra, przeszukajmy, co tu jest.
Ciekawe, jak smakowało wtedy wino.
No, bardzo ciekawe. Mm. Tu.
Hoodoo you voodoo. Hm, brzmi znajomo.
Ta. Eee, gdzie jeszcze mogę iść? Tu jeszcze jest coś do przeszukania? Czy zbadania?
I to nazywali sztuką?
Hej, ten temat takie te... Elegancko. Bo tu coś jest jeszcze? Ej, złom podnieś. Przeszukaj. Otwórz.
Nic. Zero.
Dobra, nic tu nie ma. To mogę otworzyć? Otwórz. Kurwa, myślałem, że to zombie, widzowie. Ja tu psrany już byłem. A są zombie, naprawdę. Co tu się odjebało? Są zombie. Ja. Sorry, Dave, goodbye. O ja pitola.
A, wzruszające.
Nie ma to jak impreza z okazji końca świata.
Zginęli na własnych warunkach.
Też chciałbym mieć tyle szczęścia. Aiden, pójdę na górę. Zajrzyj do ogrodu, okej?
Okej.
Spoko. No problem, my friend. Masakra, widzowie, masakra. Dobra. Ja. To naprawdę? Co? Ja w szoku jestem. Zbadaj to. To oni.
Przynajmniej byli razem.
Kurde. Badanie, zbadaj.
Miała klasę.
Ech. Mm, dobra. Co ja tu mogę jeszcze zbadać? Tu jeszcze coś jest.
Tu coś pisze. Aiden to przeczyta, czy nie?
Najdroższa Mary. Przepraszam za tę ucieczkę. Podobno jeśli wirus cię przemieni, przepadasz na zawsze. To nie może być prawda. Wiem, że tam jesteś, za całym tym bólem i chorobą. Dołączę do ciebie. Dość uciekania. W mordę.
Ja.
Aiden, chodź, popatrz na to.
Spakuj to. Spoko, lecę już, lecę już, Spike. A, tam się usiadł. Dobra, dawaj, Aiden. Spinamy się. Jak to przystało na mistrzu wspinania. Kurwa, ja nie umiem się spinać już, widzowie. Dwa, osiem. No wiecie co? W inny sposób się tam dostanę. Dawaj. Tyle to ci stać, Aiden, na parkour, nie? Nie! Wow, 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 wow. Dobra, jestem tu, Spike. Where ty jesteś tu? No, rozmawiaj z Spike'em.
Siadaj, stary. Proszę.
Prezent?
Mówiąc bardziej konkretnie, to dar od bogów. Znalazłem tę broń przy ciele jej właściciela. Oby tobie bardziej się przydała.
Dostali pierwszą pałkę, widzowie, pierwszą pałkę dostali.
Masz.
I piwko.
Wygazowane.
Ha, ale się z ciebie francuski piesek zrobił. Pij. Że też koniec świata okazał się taki spokojny.
Ach, przynajmniej do zmroku.
Fakt. Gdyby Crane mógł to widzieć.
Wspominka?
Kto?
Mniejsza z tym.
Ja. No szkoda. Trochę smutno, że go nie ma.
Wytropiłem tego faceta.
Co? Jakiego?
Nie zgrywaj się. Zostałeś pielgrzymem, żeby dorwać skurwiela. Waltza. Mam kogoś, kto go zna.
Co? I teraz mi to mówisz?
Ha, kiedy dostałeś piwo, mogłeś się domyślić, że świętujemy.
No <laughs>
Typ jest w Villedor i podobno wie coś na temat Waltza.
Wiledor.
Villedor. Więc jestem tak blisko, co? Hej, mam do ciebie prośbę. Dostarczysz to do Gary? Masz po drodze. Nie lubią tam pielgrzymów, ale dobrze płacą.
Ha, a gdzie ludzie lubią pielgrzymów?
Ludzie się nas boją. Każdy chce po prostu przetrwać.
Może. Ale kiedy trzeba się przedrzeć przez hordę zarażonych, to wtedy przychodzi koza do woza.
Musiałem. Fajny screen.
No dobra, ale masz u mnie dług.
O, żeby jeden.
Hm. Mam nadzieję, że głośniej się z git i wszystko jest git.
To co z tym gościem?
Cóż, gadałem z nim przez radio. Nie przedstawił mi się. Zdaje się, że ma coś do ukrycia. Widzisz antenę na wzgórzu? Dzięki niej pogadasz z tym gościem. Będzie czekał na ciebie o świcie na częstotliwości sto czterdzieści i dwieście megaherca. Powiedziałem, że się odezwiesz.
Tak zrobimy, widzowie. Bo czy spytamy się?
Co chce dostać w zamian?
Nie powiedział. Ale nie należy do tych, którzy pomagają za darmo.
<laughs> Tacy to raczej nie istnieją.
Co? A ja to co?
Stary pryk, który lubi wyścigi i każe wypytywać o swoją szurniętą dziewczynę.
Ej, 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 nie szurniętą. Może Jane jest hmm, trochę impulsywna i... Zawsze pakuje się w tarapaty, ale gdybyś tylko zobaczył jej...
<laughs> Dobra, dla mnie trochę za wcześnie na takie rozmowy.
Oczy. Chciałem powiedzieć oczy. Piękne, stalowe, duże.
Oczy, oczy, widzowie.
Nie sądziłem, że można się tak jarać oczami.
No bo gówno wiesz o świecie i życiu. I o kobietach.
<laughs> Już się napierdolił, widzowie.
A pewnie masz rację.
Już się napierdolił.
Jeszcze zobaczysz. W końcu znajdę Jane. Zbudujemy dom, zamieszkamy tam.
Już się napierdolił.
Nikt nas stamtąd nie wypędzi i przestanę się wałęsać jak kretyn.
A wypiję za to.
I do wody, chlupś.
A ten Waltz? Kto to jest? Jakiś krewny?
Nie, bynajmniej.
W takim razie dlaczego go szukasz? Powiesz mi kiedyś?
Tak, kiedyś.
Kiedyś.
No, czas na mnie.
To kiedyś się zobaczymy, a?
Spike, żegnaj, nie mordo.
Za kolejne dwa lata?
Może. Trzymaj się. Obyś znalazł tego Waltza, czy kogo tam szukasz. I pamiętaj, sto czterdzieści dwieście megaherca. O świcie, typ będzie czekał.
Uff, dobra, mamy... Mamy skończoną tutaj, no trochę, trochę już porobili. Nie wiem, czy na razie nie zmniejszę jeszcze graficzki trochę, trochę tam pogrzebię. Ale na razie nie, mi się wydaje, że nie powinno wam przeszkadzać, tak. E, zajebiście, to mogę sobie jeszcze przeszukać i chyba mogę. Coś mamy tu jeszcze do przeszukania? Nie, już chyba nic nie mamy, widzowie.
Wszystko przeszukali. E, więc co, dziękuję wam za oglądanie. Do wieży pójdziemy w kolejnym odcinku. E, wy zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się, się spodobał Dying Light i seria na moim kanale. E, widzimy się za chwilę w kolejnym odcinku, bo będę nagrywał od razu kolejny. E, dzięki, subik, komentarz zostawcie. Może dobijemy podczas tej serii tysiąc subów. Zajebiście było. Dzięki i do następnego odcinka z pięknej gry o nazwie Dying Light dwa <laughs> Stay Human. Dziękuję. Pa, pa.